Piłkarze Mieszka Gniezno rozegrali na własnym boisku kolejny mecz ligowy. Po bezbramkowym remisie we Wrześni tym razem podejmowali Nielbę Wągrowiec. Był to też mecz, w którym zadebiutował nowy trener Mieszka Kamil Szulc. Niestety ten debiut nie należał do udanych. Mieszkowcy pomimo optycznej przewagi przegrali mecz zero do jednego.
Podsumuję to tak, że piłka nożna to nie taniec z gwiazdami. Za styl punktów nie dają. E, Okej, pod względem prowadzenia i jakby sposobu, który dzisiaj chcieliśmy grać, uważam, że zagraliśmy przyzwoicie, natomiast no, przeciwnik strzelił jedną bramkę więcej. Nie ustrzegliśmy się błędu, bo to też ciężko powiedzieć, że, że to była jakaś akcja skonstruowana, raczej to był błąd juniorski, natomiast to dzisiaj Nielba się cieszy z trzech punktów.
Bramkę dla Nielby zdobył Kacper Skarbiński. Pomimo porażki, zdaniem trenera piłkarze Mieszka mają potencjał.
Jestem usatysfakcjonowany energią, która jest w zespole, bo mimo że miałem trzy treningi, to dosyć dużo staraliśmy się przez te trzy jednostki zrobić. No i dzisiaj chciałem zbudować na ten pewność siebie chłopaków i pochwaliłem, ale to była realna i rzetelna ocena, że oprócz tego, że chłonęli i chcieliśmy rzeczywiście na treningu robić fajne rzeczy, to była przy tym pozytywne nastawienie i energia, więc uważam, że potencjał jest naprawdę bardzo fajny.
Teraz przed zespołem Mieszka ciężki tydzień. Mecz towarzyski z Wartą i pojedynek ligowy w Gołuchowie.
Wydarzenia zostały już zaplanowane dużo wcześniej, przed moim, przed moim przyjściem, więc generalnie pozostaje mi nic innego, jak się przygotować do tych dwóch spotkań. Traktujemy to jako wyzwanie i oczywiście mecz z Gołuchowem będzie również bardzo ciężki, raz ze względu na, na, na kwestie sportowe, a dwa na te fizyczne, bo tak naprawdę przerwa między jednym a drugim meczem będzie bardzo krótka.
Jakim wynikiem zakończy się pojedynek z Gołuchowem, czas pokaże.